Siemandero, elo, elo, z tej strony Danielo i dzisiaj widzę, gramy sobie w Red Ball 4, tylko że się trochę spóźniłem z nagrywaniem, no i widzicie, no już cutscenkę minęliśmy. Ale posłuchajcie, dzisiaj gram sobie z Fabianem. <laughs> No i, znaczy, pomyliło mi się w ogóle. Gramy dzisiaj z Piotrkiem, ja jestem oczywiście Daniel, Siemandero, elo, elo i dzisiaj gramy w Red Ball 4 i dzisiaj pokonujemy wszystkich. Tak jak zawsze w sumie na każdym odcinku. I pamiętajcie, że to wszystkie... Widzowie, nie lubię tej gry. Trochę już znienawidziłem. <laughs> Co to było? Och, widzowie, Piotrek się tutaj śmieje mocno. Dobra, nieważne. Gramy sobie. I ogólnie pamiętajcie, że ta gra jest najgorsza.
Nie chcę gry, nie polecam.
Piotrek tego nie poleca, ale ja tu przejdę, ja jestem boss!
Ty wiesz, że to jest koniec 100 planszę?
Ta, no wiem o tym. Dobra, lecimy, a dokładnie 70 Dobra, go.
3 steps to teach you to get free Robux.
Zobacz. Nie, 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 nie.
Download this game, then play it.
Prawa autorskie, sorry widzowie, przepraszam bardzo. Przepraszam widzowie za tą reklamę, przepraszam bardzo. Prawa autorskie, wiesz co to znaczy? Mogą mi kanał ten zablokować.
Tak, wiem.
Ale widzowie, powiem wam tylko tyle, bo tak źle się zrobiło. Piotrek, no gadaj.
No co?
No gadaj, byle co. Ja nie wiem, jak było w szkole.
Po co mam gadać, jak było w szkole?
No gadaj.
Każdy wie, jak było w szkole.
No dobra, gadaj co chcesz. Gadaj co chcesz.
Co ty robisz?
Gadaj. Stary, ja tą grę przechodziłem milion razy, więc ja się znam na tej grze. Serio widzowie, ja ją milion razy przechodziłem. Jak mi nie wierzycie, to zobaczycie. Serio. Milion razy ją przechodziłem. No może nie milion, ale tak... No z 10 z 7, no raczej. No ale dużo razy przechodziłem tą grę. I wszystko mam opanowane. No patrz jaki.
Tak opanowany, że przy pierwszej przeskoczysz sobie.
<laughs> Ej, ale tak opanowane, że jak był pierwszy poziom, to już dwa poziomy dwa sety. No gadaj.
Ja wszystkie poziomy pamiętam. Pamiętacie mój kanał Przygody Daniela? Ten co był wcześniej? Pamiętacie go? No. Tam grałem w Red Ball 4 codziennie po 5 godzin, żeby się nie męczyć. A tutaj to już jest pestka. A wiecie dlaczego? No już wam mówiłem, nie będę się powtarzał, jestem głupi. <laughs> Dużo razy już ten, no wiecie, no. No. No i musimy teraz to przepchać. Ja już tyle razy grałem w tę grę, że easy peasy. I po tobie już. Okej, więc lecimy. Dobra. I kolejny level, już piąty, tak szybko.
Złote dwa życia.
Mhm. No. Ten się ze mnie śmieje. No, no dawaj, no dawaj. O kurde. Ja się nie boję tej tratwy. Ja już to przechodziłem milion razy, bo i po tobie. A teraz ten byk, on jest rozwścieczony, on szybko biega.
Os mały.
Taki mały boss. Tak jakby.
Chyba się miałeś na nim.
Ja nie biorę tej gwiazdki, potem da się wspinać, wiecie o tym. Dobra, teraz szybo. Tak mówię w skrócie na szybko. I teraz musimy wejść do tego i jechać. No jedź, jedź, gościu. Jechać, jechać, teraz się zatrzymać. I teraz to sprowadzić tu. No, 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 no. Bip, bip.
Piłka się kręci.
Okej, teraz tego kartonika zrzucamy. Taki leciutki karton. No oczywiście, że taka mała kuleczka przepchnie taki drewniany wielki karton. To jest oczywiste. No, przylatuj tu, mały bossie.
Jaki to jest 3000.
Już widzowie nie będzie reklam, załatwię to. W ogóle ja cięć nie robię, no przecież ja zapomniałem, że A nie R. Nieważne. Mam długi...
Nikt tego nie słyszał.
No, mam długi język. <laughs> Piotrek, wiesz co ci powiem?
Mhm.
Nic ci nie powiem. <laughs> No, ci powiem, no tyle ci powiem ci tylko, że od tego trzeba pół gwiazdki skoczyć.
I pozostaliśmy my.
<laughs> O ty jeden! Ale zaraz dostaniesz kopa. Kopa w ten swój watowaty ten. <laughs> Czekajcie, odnowię sobie grę. Żeby mieć żyćka pełne.
O ty! Jeden bossie, jeden. O ty jeden bossie, jeden. O ty jeden bossie, jeden.
A ty nie powinieneś poczekać, zanim on po prostu przeleci tam w dół?
Nie. Kurde, nie, nie, nie! Ja muszę ich zabijać, a wiesz dlaczego? Bo gdybym ich nie zabijał, to bym nie mógł odblokować innych levelów, bo potrzebuję expa, no tego co zbieram. Wiesz, to żółte takie, co tu jest.
Ten taki pieniążek.
No. Muszę zbierać za każdym razem. Nie, nie trzeba. Nie, nieważne. Dobra. Teraz przepchamy to tu. I jedziemy. Jedziemy, jedziemy. Hu, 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 hi, hi. I teraz kartonik mamy. Hu, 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 hi, hi. Wskocz na wiatriki. Od wiatraka się trzeba odbić, no wiedziałem, no patrz jaki wiatrak! No i do kolejnego. Już po nim. O kurde! Ale teraz byłoby, prawie by było ten Wiedźmin by <laughs> wyskoczył. B, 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 B. O, ale wyskok, nie? B, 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 B.
Lecimy o zostawienie łapek i subskrypcji.
No właśnie. Pamiętajcie, subskrybujcie, bo to większą chęć mam przez to do nagrywania i no i wiecie, no jest lepiej wszystko. Zostaw subika i łapkę. O, bang, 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 bang. No nie! Jest! O kurde, o nie, teraz level, którego nienawidzę. No nie zbrałem tej gwiazdki. Ja nigdy nie umiałem tego zebrać i nigdy nie będę umiał. Dobra, płyniemy dookoła.
To po co?
Aaaa! Juhu. No chodź tu, gamoniu. No, no, co? Dawaj na klepę, co do starszego? Co do kulki? Co? No właśnie.
To jest jedyna kulka na całym świecie.
<laughs> Ej, no. Ele. Nie, są jeszcze pewnie kulki jakieś. No dobra.
Ile? Jedna?
O, no. To są... Brum, brum.
No to koniec gry.
Pa, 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 pa. Siemandero, już jestem, widzowie. Było krótkie cięcie, musieliśmy poczekać 2 godziny, zanim się wszystkie życia uzupełnią. No i już wracamy do gry.
No i 2 godziny, no czekane, no i wiecie, no. No wiecie, że śmiecie. Ktoś idzie? Straciliśmy życie, dobra, nieważne. Gościu, w kwadracie czerwony. A kto to? Nie, nie wyjdę. Dobra. Nieważne, przepraszam widzowie, ale koledzy ten piszą na fejsie i... Znaczy, no piszą mi na WhatsAppie, no ale nieważne. Nie ma czegoś takiego. Nie, w ogóle co ja gadałem? Nie wiem, mam tak wiesz, to wyciąć.
Da się to wyciąć?
Nie. Da się, ale ja się nie znam. Ja jestem takim informatykiem, który zna się na wszystkim. A tak, a wszystkim to znaczy, że na niczym. O ty! Ja dobrze, toń tam. O nie! Dobra, teraz tego... Pysk ci zaraz zamknę. I się nie będziesz dar! Nie, wiecie co, ja go nie zbieram, bo mnie ino denerwuje. Ten glut. Ma.
Zamkniemy potem.
No, zamkniemy. No niech sobie tam chodzi. Ty, ale teraz muszę zrobić akcję. No chodź tu. No ty kurde. Dobra, dobra, wiesz, że to żyjesz. <laughs> Teraz trzeba być szybkim. Patrz, no gościu.
No to podsadź to tam.
Nie, ja mam na to plan. Że tu... No patrz.
Spuścić to na tu i tam będzie stać.
No, czekaj. Bo to się robiło zawsze tak. Trzeba było na tym stać, żeby waga była najlepsza.
Wow.
Ja to chciałem zrobić inaczej. O, siema. Mały kurdupelku. O, o. No jadę.
Trzeba zamknąć.
A, bam, bam. Ale to jest łatwizna. Wystarczy się ino trochę przejechać i po sprawie. A z tego i do kolejnego. A żeby mówię. Panie. Ej, to jest chyba ostatni level, Piotrek. Piotrek Boprek.
No, bo już nie ma tych monetek.
A, ty głupku jeden. <clears throat> Dobra, już jest gita. Leci po mnie. Jak w horrorze. Zaraz będzie boss. Bo to jest ostatni level, widzowie. Ja to czuję. Ja to normalnie zjadłem już tego bossa. Tak, to jest boss.
No przecież
Jak jest takie coś, to już idziemy do boska.
to 10 leveli jest.
No właśnie. Dobra, widzowie, do boska, do bossa.
Coś.
No chodź tu, bosku mały.
Lecimy. O, pan Sukulele.
Ja się go nie boję. Kurde, ty!
Tak się konie policja się porwała konie.
Dobra.
A czekaj, bo ja wiem, jak to się...
Przeskocz nad nim.
Aha! Idziesz po mnie? No, widzisz mnie? Widzisz mnie?
Nie możesz na niego skakać.
Wow, no tylko jak się zmiecie.
Nie.
Ale nie! Powiedz! Jak ja mam to zrobić?
Ty mogłeś być wroga.
A tak!
Rozpędu.
Przecież. Bum! Z rozpędu.
Easy.
Dzięki, Piotrek, że podpowiadasz. Bo ja jestem pewnie takim nubem, a tyle razy w to grałem, nie? O nie, teraz będzie boss.
Tamten się nie rusza.
Myślałem, że to będzie byk. O kurde, on idzie jak R. On idzie jak R.
Teraz.
Jeszcze raz chyba on będzie. O kurde!
No. Logika.
Logika, no oczywiście. O kurde, no. On jeszcze raz teraz buchnie.
A teraz co?
Teraz będą byki. Bum! Bum! Ja to zawsze tak pokonywałem. Byczki? Siema, byczki. Dobra, o kurde. I teraz jest stary trigger. Teraz on się wnerwi totalnie. Teraz my go... Dobij go! Rar, rar, rar.
No teraz to jest easy.
I teraz to jest easy. Teraz to już jest łatwizna sama.
Najciężej.
No.
Najciężej.
No najciężej, a teraz to easy. Ha. No i pokonany. I teraz jajka się będą wykluwać. No. I po tobie, gościu. Ping, ging, ging, ging.
I trzy posy.
Pam, pam, dam, da, dam.
To jest troje pozów.
Siemandy, no i narka, widzowie. I tym akcentem się pożegnamy. Do następnego. Łapaj sub. Pa!